W Polsce rzeczywiście od wielu lat mamy do czynienia z tym, że ten wskaźnik, liczba, odsetek przeszczepień nerek od żywych dawców był rzędu pięciu do sześciu procent, w ubiegłym roku to było dziesięć procent i mam nadzieję, że uda nam się utrzymać ten nam, czyli kilku ośrodkom, które w Polsce zajmują się tym nieco trudniejszym wariantem przeszczepienia, czyli przeszczepieniem od żywego dawcy, bo y, ta promocja powinna między innymi polegać na tym, żebyśmy całemu społeczeństwu i przede wszystkim biorcom, a może jeszcze bardziej rodzinom biorców, tych osób, które potrzebują przeszczepienia, powiedzieli, że to właśnie ta metoda leczenia niewydolności jest absolutnie najlepsza. Jest znacznie lepsza niż przeszczepienie nerki od dawcy zmarłego, jest znacznie lepsza i długofalowe daje znacznie lepsze efekty niż dializy. Mimo tego, że nasi koledzy nefrolodzy znakomicie każdego mogą w tej chwili leczyć dializami, ale to nie zatrzymuje rozwoju powikłań niewydolności nerek, przynajmniej w pełnym wymiarze, tak jak robi to przeszczepienie. Czyli przeszczepienie nerki od żywego dawcy jest najlepszym wariantem leczenia schyłkowej niewydolności nerek. I to powinniśmy mówić społeczeństwu, to powinniśmy mówić rodzinom osób chorych, a na końcu może właśnie tym osobom chorym. I o tym powinni wiedzieć także medycy. Tutaj jest przekaz do lekarzy rodzinnych i do nefrologów, po to, żeby nefrolog, który opiekuje się taką osobą z niewydolnością nerek, której stan się pogarsza i wiadomo, że w pewnym momencie ta osoba będzie musiała być leczona czy przeszczepieniem, czy hemodializami, żeby nie była ta osoba jakby przesuwana do listy osób oczekujących na przeszczepienie nerki, tylko żeby w pierwszym rzędzie została rozważona, czy jest możliwość, żeby ktoś z otoczenia tej osoby oddał jej nerkę. Żebyśmy zrobili przeszczepienie nerki od żywego dawcy, najlepiej przed rozpoczęciem przez tę osobę dializ. Wtedy wyniki są najlepsze, więc taka promocja musi się opierać na tym, żebyśmy powiedzieli: tak, umiemy to robić, robimy to, co jest najlepsze dla tego pacjenta, ale potrzebujemy, żebyśmy ci pacjenci razem z ich rodzinami byli do nas wcześniej przesyłani, żebyśmy mogli ich kwalifikować do takiego przeszczepienia.